Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomościach oznaczonych jako działki nr 30/1 i nr 30/17 położone przy ulicy Spółdzielczej w Nałęczowie. W uzasadnieniu mają Państwo wyjaśnione, skąd ten projekt uchwały, ale otwieram dyskusję. Proszę bardzo. O głos poprosił pan radny Krzysztof Muciek. Proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Mam pytanie, czy projektując drogę Chmielewskiego, czyli ten łącznik od Spółdzielczej do Kombatantów, rozumiem, że sprawa dotyczy postawienia stacji transformatorowej w rogu działki szkolnej. Czy w tym projekcie było to uwzględnione, w projekcie drogi? Bo ta droga ma w tej chwili tyle co płyta lotnicza, czyli tam 3 metry. Jaka tam droga była w tym projekcie przewidziana? Bo rozmawialiśmy też, że będzie nam brakowało pasa drogowego i trzeba będzie przybrać albo z jednej, albo z drugiej strony. Jeżeli w tej chwili ta stacja trafo stanie, to z tej strony na teren boiska, na teren szkolny już nie będziemy mogli wejść, więc inwestycja będzie musiała się przesunąć na sąsiednią działkę. To się będzie wiązać chyba z wykupem. Czy można ewentualnie przesunąć to trafo, żeby kawałek tego ogrodzenia, które i tak jest stare, zniszczone, pozwoliło przesunąć ten pas drogowy w kierunku szkoły? Dziękuję.
Dziękuję. Pan burmistrz, proszę.
Szanowni Państwo, czy można przesunąć trafo? Tego nie wiem, nie jestem projektantem. Natomiast no, wracamy z informacją, którą dyskutowaliśmy 15 minut temu. Dokumentacji projektowej na połączenie ulicy Spółdzielczej z ulicą Kombatantów jeszcze nie ma. Ona się dopiero będzie tworzyć. W związku z tym projektant będzie występował o uszczegółowienie warunków do różnych podmiotów sieciowych, od PGE po Zakład Wodociągów, tak, być może po telekomunikację i dopiero wtedy tak jakby projekt całościowy powstanie. Trzeba przeanalizować tą sytuację, to co pan radny zgłasza dokładnie, czy to może być ewentualna kolizja z przebudową tej drogi.
Ja bym właśnie sugerował, żeby przesunąć, bo na etapie projektu, jeżeli PGE się zgłasza o służebność, to ma to na razie naszkicowane, więc jest czas na to, żeby ewentualnie, bo w tym miejscu i tak nic nie ma, tam nie ma boiska, więc można przesunąć o 2-3 metry w głąb działki to trafo. Nie robić przy samym płocie i przy bramie, tylko odsunąć się lekko. Wtedy będziemy mieli ruch na to, żeby zrobić lepiej tą drogę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zamykam dyskusję. O odczytanie opinii poproszę pana przewodniczącego Szczepana Piecha.
Komisja zaopiniowała pozytywnie, głosowało 7 członków komisji. Przepraszam. Komisja zaopiniowała pozytywnie, głosowało 7 członków, 7 za.
Dziękuję bardzo. Czytam projekt uchwały. Uchwała nr 6 łamane na 38 łamane na 24 Rady Miejskiej w Nałęczowie z dnia 18 października 2024 roku w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomościach oznaczonych jako działki nr 30 łamane na 1 i 30 łamane na 17 położone przy ulicy Spółdzielczej w Nałęczowie. Na podstawie aktów prawnych, na wniosek burmistrza, po uzyskaniu opinii Komisji Gospodarki, Budżetu i Mienia Komunalnego, Rada Miejska w Nałęczowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomościach stanowiących własność komunalną gminy Nałęczów, oznaczonych jako działki. Punkt pierwszy. Numer 30 łamane na 1, dla której Sąd Rejonowy w Puławach V Wydział Ksiąg Wieczystych prowadzi księgę wieczystą numer LU1P łamane na 0000 48 73 łamane na 3 oraz w punkcie drugim numer 30 łamane na 17, dla której Sąd Rejonowy w Puławach V Wydział Ksiąg Wieczystych prowadzi księgę wieczystą numer KWLU1P łamane na 0000 444 1 łamane na 6, położonych przy ulicy Spółdzielczej w Nałęczowie, oznaczonych na mapie stanowiącej załącznik nr 1. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nałęczowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę bardzo, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta 14 głosami za. Dziękuję.